Siema, powiem dzisiaj Wam e, o menu, jakie mam w Seat Leon dwa dwa tysiące szósty rok. I tak, po prawej stronie na manetce przytrzymujemy strzałkę do góry bądź na dół, otwiera nam się menu. I tu jest M D F, czyli e, wyświetlacz. Tu, tutaj i teraz tak, mamy przyciski góra, dół, audio, czyli pod, y, od y, mamy akurat, pokazuje nam informację o obecnej stacji i y, co jest y, grane. Przełączamy, o, czyli po prostu od F M. Tutaj jeśli zmieniam na, o, na radio, to mi wyszukuje stacji, ok, tutaj włączę C D, o, pokazuje track i tak dalej. O, jedynki i inne rzeczy. Dobra, przytrzymujemy znowu strzałkę do góry. Wchodzimy tak, phone i setup. Mamy phone, bo mam zestaw wbudowany głośno mówiący, czyli bym musiał podłączyć swój telefon, ale obecnie nim nagrywam, więc to nie jest możliwe. Ale działa, działa, działa. Wchodzimy jeszcze raz, przytrzymujemy strzałkę do góry i teraz tak, OK i time, czyli ustawiamy czas, ale tutaj się wszystko, godziny, minuty, dwanaście, dwadzieścia cztery godziny, tutaj czas letni bodajże i wracamy back. Opony zimowe, on, off. Ja to niepotrzebne, więc nawet nie włączam. Language to jest, mamy tutaj wybór języka, ale niestety nie posiada języka polskiego. Czyli możemy tutaj sobie zmienić units, temperatura, czyli Fahrenheita albo Celsjusza, dystans, czyli litrów na kilometr, spalanie i tak dalej. Można sobie zmienić. Wracamy, wracamy. Light and Vision, Coming Home, czyli włącza się światła, jeszcze się świecą przez jakiś tam czas, jak sobie ustawimy. Comfort, czyli mam on, comfort bodajże to jest od kierunkowskazów. Nie muszę, wystarczy, że podniosę lekko manetkę do góry, jeśli skręcam, to trzy razy zacznie sobie pikać kierunkowskaz, pikać, po prostu dawać sygnał trzy razy, nie muszę go włączać, wystarczy, że go lekko dotknę i już. Display off, czyli wyłączenie całkowicie, jeśli nam by przeszkadzało, i back jest off. Back to wracamy do ustawień takich początkowych, jak było. Wyłączę teraz radio. O, zginęło od razu od audio, wszystko. Phone, no to wiadomo, jeszcze raz. Jeszcze raz przytrzymujemy do góry. O, jedynie setup, ale to czas, zimowe opony, język, units, to temperatura, dystans, light vision, display off i back. I to jest całe menu. Leon dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące szósty rok, przedliftowa wersja. O, teraz.